Witajcie w Zagrajmy Shaylo Mass Effect dwa. Powracamy do gry, zwykły tekst, już to powtarzam milionowy raz. Dobra. Skończyliśmy chyba na gadaninie z nimi wszystkimi. Mieliśmy wyruszyć w podróż. Tak. Centrum Informacji Bojowych. Może jakieś nowe wiadomości? Albo...
Tatuaże Jack są piękne, barwne jak jej przeszłość. Za to martwi mnie jej charakter.
Co masz na myśli?
Niepokoisz się o Jack?
Wiem, że dobrze spisze się w walce, ale jej nastawienie wskazuje na poważne problemy osobiste. Odtrąca ludzi, ale beztrosko podchodzi do seksu. Myślę, że sama nie rozumie swoich motywów. Nie zdziwiłabym się, gdyby zaczęła się do ciebie zalecać. Jeśli chcesz, żeby cię szanowała, dobrze to przemyśl.
Postaram się jej nie wkurzyć.
Daj znać, jeżeli ci się nie uda. Znajdę sobie jakąś kryjówkę. Co słychać?
Jaki ma zawaga?
Jest coś, o czym powinienem wiedzieć?
W tej chwili nie. Coś jeszcze, komandorze?
To wszystko.
Do widzenia.
Będę tu, gdyby czegoś pan potrzebował.
Tutaj zawsze jesteś. No. Już niedługo. Gdzie my w ogóle idziemy? Aha, jej, do przekaźnika mas. Albo, dobra, no przekaźnik mas. Skok przez przekaźnik. Jack najpierw dajmy. Yeah. Nagramy trochę i będzie. Dobra, ja tu zbadam planety. No i, no dobra, trzymajcie się. Jako że na jej plagi planecie nie można skanować nic, to... No nic, no, zeskanowałem inne planety, no to musimy lądować, no. Jack już musi, musi być Jack, ten Miranda jest lepszy. Mamy dwie pipki. Amunicja, nic, nic. Oho, mamy coś. Obiekt zero. Joho. Nieokrzesany adept. Zdrowie. Różnica między tymi. Obrażenia od broni czy ładowania mocy.
Fala uderzeniowa. Dobra. Wyjdź.
Już zapomniałam, jak bardzo nienawidzę tego miejsca. Widzisz lądowisko? Musi być na dachu, bo inaczej zarosłoby w ciągu kilku godzin.
Shepard, wszędzie wyłapujemy sygnały cieplne. Poza waszą strefą lądową.
Lądowiska zazwyczaj są na dach. Halo!
Coś zakłóca pracę czujników.
To był tajny ośrodek badawczy Cerberusa.
Ta, jak oni już coś budują, to solidnie. Dupki. Powrót tutaj był błędem, Shepard.
Weź się w garść. Będzie dobrze.
Wszystko w porządku, dobra. Zejdźmy na ziemię.
Ale pada. Naturalne. Okej. Ona co ma? Fala, a to jest fajne. Fajne to jest. Dobra, gdzie jest? Schodzimy w dół, tam.
Chodźmy tam wreszcie i podłóżmy bombę w mojej celi. Chcę patrzeć, jak to miejsce płonie.
Patrzeć, jak to miejsce płonie.
Nigdy nie widziałam tego pokoju. Chyba przywozili nowe dzieci w tych... Były zmarnowane i głodne, ale żyły.
Zazwyczaj.
Zazwyczaj.
Hmm. Cik, cik. Okej, okej, nie ma nic, nie ma nic tam.
Ten ośrodek wymknął się chyba spod kontroli.
Ups.
Wygodnie ci tak myśleć, co? Nie powiedział, co konkretnie ukrywali przed człowiekiem iluzją. Pamiętam, jak uciekłam do tego pokoju i jak tu walczyłam. Przez pęknięcia w suficie widziałam światło dzienne.
Wow.
Między mną a wolnością był tylko jeden półżywy strażnik. Błagał, żebym darowała mu życie.
Zauważono nas.
Jep. Ty psie, co ty tu? Dawaj na duela.
To wygląda jak arena.
Zgadza się. Organizowali tu walki. Wystawiali mnie przeciwko innym dzieciakom.
O kurde.
Uwielbiałam to. Jedyne chwile, które spędzałam poza celą.
Co badali?
Skąd mam wiedzieć do cholery? Może po prostu ich to kręciło. Nigdy nie rozumiałam, co tu się działo.
Jak często to robili?
Spędziłam w celi całe życie. Czasami mnie wyciągali i kazali mi walczyć. Faszerowali prochami. Robili różne rzeczy. W celi czas płynie inaczej.
Czy inne dzieci ginęły w tych walkach?
Byłam dzieciakiem nafaszerowanym prochami. Kiedy się wahałam, razili mnie prądem. Kiedy atakowałam, narkotyki napełniały moje żyły.
Nagradzali cię za to, że atakowałaś?
Nawet teraz, w czasie walki, robi mi się ciepło na sercu.
To chory jest.
Im chyba kompletnie odbiło.
Nie wiem. Teraz to już nieważne.
Ruszajmy.
O tak.
O tak, ona napalona jest nadal.
Funkcjonariusz ochrony Zemgl, ośrodek Teldin. Obiekty wydostały się z cel. Niszczą wszystko dookoła. Obiekt Zero próbuje się uwolnić. Proszę o zgodę na likwidację. Powtarzam, proszę o zgodę na likwidację.
Potrzebujemy tylko Jack. Inne obiekty są zbędne. Ona musi przeżyć.
Przyjąłem. Rozpoczynam.
To było inaczej. Uciekłam, kiedy zniknęli moi strażnicy. To ja wznieciłam bunt.
Może zdarzyło się coś, czego nie widziałaś.
Zaatakowały mnie inne dzieciaki. Zaatakowali mnie strażnicy. Zaatakowały mnie systemy automatyczne. Coś takiego trudno jest błędnie zinterpretować.
Spokojnie, paniusiu. Ja tylko tak, no, wiesz, chciałem ci pomóc.
To miejsce powinno być puste. Kto do kurwy zastrzelił tego Warena? Jest jeszcze ciepły.
Mhm. Pierwiastek zero zawsze się przyda. Choćby, że mam go najmniej. Ja całą resztę mam od fulla. O, tu się zacznie.
Zobaczyli nas.
O ty kurwo, co wy tu robicie? Jep. Bum, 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 bum. Odwaliło go.
Nie! Nie! No coś ty. Dobra, zmieniamy spluwę.
Do czego potrzebowali kostnicy? To był mały ośrodek.
Wiele dzieci tu umarło, ale nawet wtedy były częścią eksperymentu.
Bzdura. To ja tu miałam najgorzej, a ja przeżyłam.
Jak się kłócą dwie babki, no. Dajcie spokój. <clears throat> No tak. Cyk, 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 cyk. O Boże. Plątanina. Sorry, mamusia.
Dziwnie jest znowu się tu znaleźć. Czuję się wkurzona. Jestem niebezpieczną suką, ale jestem też znowu małą dziewczyną.
No coś ty.
Kurwa, ale to pokręcone. Chodźmy podłożyć tę bombę.
Zaczyna się zabawa.
Tak to się robi, suko. Coś tu jest, coś tu było.
Trzymali tu dzieci.
To... to lustro jednostronne? Moja cela jest po drugiej stronie. Widziałam z niej resztę dzieci. Godzinami na nie wrzeszczałam. A one zawsze mnie ignorowały.
Wow. Nie kapuję, wychodząc z celi, musiała wychodzić chyba tędy, co nie? Bo innej drogi nie było. To chyba wiedziała, czy to lustro jest z jednej strony, czy też nie.
Musiałam tędy przejść, kiedy uciekłam, ale nic z tego nie pamiętam. To złe miejsce.
Pokaż mi, co tu jest.
Zapis tysiąc pięćdziesiąt cztery, Ośrodek Badawczy Teltin. Wyniki ostatniej iteracji Pergnim są mierne. Obiekty jeden, cztery i sześć zmarły. Te, które przeżyły, nie wykazują żadnych zmian biotycznych. Obniżyliśmy temperatury ciała pozostałych obiektów, ale nie wywołało to żadnych korzystnych biotycznie reakcji. Wystąpił natomiast efekt uboczny. Wszystkie obiekty zmarły. Więc nie będziemy próbować na zero. Mam nadzieję, że utrzymamy stały dopływ obiektów o potencjale biotycznym. Szybko je zużywamy.
To nie w porządku. Eksperymentowali na innych dzieciach, żebym ja była bezpieczna?
Nic nie poradzisz na to, co zrobili innym.
Nie rozumiesz, Shepard. Przeżyłam tutaj, bo byłam twardsza od pozostałych. Właśnie taka jestem.
Wyjdziesz z tego twardsza, silniejsza.
No już jest dosyć twarda. Nie wiem, czego on jeszcze chce od nich. Lololo, bo nie widzę tego. O kurwa. Dobrze.
To się nam przyda.
Wszystko się posypało. Obiekty badań szaleją, a zero jest na wolności. Zamykamy Teltin. Co za katastrofa. Zinfiltrujemy prowadzony przez Przymierze program Podniesienie i podłączymy się do niego. Miejmy nadzieję, że... Kto? Kto? Zero, czekaj!
Shepard, zaczęli od nowa gdzieś indziej.
Podniesienie to program Przymierza, szkoła dla biotycznych dzieci. Nikt tam nikogo nie torturuje.
Wiele rzeczy nie jest takie, jak pamiętam.
Dużo się tu działo.
Byłam głupia. Teraz zawsze jestem czujna i zawsze strzelam pierwsza. Zbliżamy się do mojej celi, do miejsca, z którego pochodzę. Nie zatrzymujmy się.
Nie mam zamiaru. Chcę to przejść jak najszybciej. No jeszcze tu są ogniwa.
Ej, Ares, tu Kurek. Tak, mamy tu intruzów. Jeśli mamy ich zabić, musimy pogadać o cenie. Obiecałeś górę łupów, ale tutaj nic nie ma. Dobra, sprzątniemy ich. A potem cię odwiedzę i porozmawiamy o łupach.
Co tu robisz?
Najpierw